Dziękuję, pani marszałek. Dodam, że występuję także jako przedstawiciel grupy senatorów, którzy podjęli inicjatywę ustawodawczą dotyczącą projektu ustawy zmieniającej ustawę o zmianie ustawy o zawodach lekarza i lekarza dentysty. I na początku może wystąpię w roli sprawozdawcy tego projektu. Projekt ten, a właściwie ustawa, która weszła w życie 28 kwietnia 2011 roku o zmianie ustawy o zawodach lekarza i lekarza dentysty, wprowadziła do ustawy z dnia 5 grudnia 1996 roku o zawodach lekarza i lekarza dentysty przepisy ustanawiające lekarski egzamin końcowy i lekarsko-dentystyczny egzamin końcowy. Zgodnie z nowymi przepisami złożenie tego egzaminu jest wymogiem przyznania prawa wykonywania zawodu lekarza i lekarza dentysty. Jednocześnie za równoważne ze złożeniem lekarskiego egzaminu końcowego i lekarskiego dentystycznego egzaminu końcowego uznaje się złożenie z wynikiem pozytywnym lekarskiego egzaminu państwowego lub lekarsko-dentystycznego egzaminu państwowego. Zmiany te wiążą się z likwidacją stażu podyplomowego. Rady programowe uniwersytetów medycznych wprowadziły zmiany programów studiów już w roku 2011 w odniesieniu do studentów, którzy rozpoczęli studia 1 października 2011 roku. Przystąpią oni do egzaminu w 2018 roku i ten rok ma być ustawiony jako pierwszy termin lekarskiego egzaminu końcowego lub lekarsko-dentystycznego egzaminu końcowego. Wymaga to zmiany artykułu 5 ustawy z 28 kwietnia 2011 roku ustalającego obecnie pierwszy egzamin lekarskiego egzaminu końcowego i dentystycznego na rok 2013. W skrócie można powiedzieć, że idea tej nowelizacji jest taka, że studenci medycyny praktycznie od tego roku akademickiego są kształceni według nowego programu. Program ten jest ograniczony, ponieważ kończąc studia nie będą już wykonywali stażu podyplomowego. Jest to troszkę dziwne i przy nowelizacji tej ustawy w 2011 roku byliśmy oczywiście przeciwni temu, żeby ten staż podyplomowy zlikwidować. Zresztą całe środowisko medyczne, naukowe oraz, jak się okazuje, także i sami studenci są przeciwni temu, żeby tego stażu nie było. No niestety ustawa tak stanowi i tego stażu podyplomowego nie będzie. Myślę, że to jest ze szkodą dla przyszłych lekarzy, którzy ten jeden rok pracy już po skończeniu studiów pod opieką kolegi starszego, który już ma doświadczenie, na pewno w jakiś sposób by poprawiło bezpieczeństwo i pacjentów, a myślę, że i także samą pracę tych lekarzy. No mam taki przykład, no jeżeli pilot trenuje, prawda, prowadzenie dużego samolotu pasażerskiego tylko na symulatorach i następnego dnia po egzaminie, który zdaje, każe mu się wsiąść do prawdziwego samolotu i lecieć na przykład z Warszawy do Nowego Jorku, myślę, że nikt by z nas nie odważył się wsiąść do takiego samolotu z takim pilotem, mimo że zdał egzamin, prawda, i ma do tego przygotowanie na symulatorach, ale w kontakcie z prawdziwą sytuacją i prawdziwym samolotem nie miał tego do czynienia. Podobnie jest tutaj z lekarzami. Troszkę komplikuje nam sytuację, jeżeli chodzi o tą ustawę, która zmienia, ponieważ niestety już w tym roku odbył się pierwszy egzamin według tego nowego systemu. Właśnie w marcu zdawali lekarze i lekarze dentyści ten egzamin. Nowelizacja wychodzi naprzeciw postulatom wielu środowisk medycznych, głównie Izby Lekarskiej, która zgłaszała już to prośbę do pana ministra w czerwcu ubiegłego roku. Myśmy rozpoczęli procedurę legislacyjną troszkę później i ta nowelizacja trochę straciła na aktualności, ponieważ weszło w życie z dniem 1 października rozporządzenie ministra zdrowia, które no pewne szczególnie daty tej naszej nowelizacji zmienia. Pani Marszałek, Szanowni Państwo, poprzednio student medycyny, kończąc studia, zdawał lekarski egzamin państwowy. Jak sama nazwa wskazuje, kończyło się to państwowy, miało jakąś rangę. W tej chwili jest to egzamin lekarski końcowy. Oprócz tego, że ranga jest tego egzaminu w samej nazwie troszkę inna, budzi się także pytanie, czy będzie ten egzamin uznawany w krajach Unii Europejskiej i będzie umożliwiał pracę polskim lekarzom w krajach Unii właśnie Europejskiej, ponieważ w prawodawstwie unijnym podstawowe zasady wzajemnego uznawania kwalifikacji zawodowych określa dyrektywa 2005/36 Parlamentu Europejskiego z dnia 7 września 2005 roku w sprawie uznawania kwalifikacji zawodowych. Zgodnie z tą dyrektywą lekarz polski chcący wykonywać zawód na terenie jednego z państw Unii Europejskiej musi wylegitymować się posiadaniem dokumentu potwierdzającego posiadane kwalifikacje i zaświadczeniem dołączonym do wyżej wymienionego dokumentu.
Dokumentami potwierdzającymi posiadanie kwalifikacji do pracy w charakterze lekarza jest dyplom ukończenia studiów wyższych na kierunku lekarskim z tytułem lekarza i zaświadczenie z tytułem lekarski egzamin państwowy. Dokładnie tak powinno brzmieć to zaświadczenie: lekarski egzamin państwowy. W tym miejscu należy zaznaczyć, że wskazane wyżej dokumenty, które mają przedstawić polscy lekarze, aby móc podjąć pracę na terenie jednego z państw Unii Europejskiej, zostały określone przez rząd polski specjalną dyrektywą i ta dyrektywa została uznana przez Parlament Europejski i Radę. Z powyższego wynika, że przynajmniej teoretycznie, że jeżeli lekarz polski posiadający dokument zaświadczający o zdaniu lekarskiego egzaminu końcowego może mieć kłopoty z podjęciem pracy w Unii Europejskiej, gdyż funkcjonujący w danym państwie urząd odpowiedzialny za weryfikację jego dokumentów stwierdzi przedstawiane przez niego dokumenty właśnie w oparciu o dyrektywę z 2005/36, a w tej zaś nie ma mowy o zaświadczeniu o lekarskim egzaminie końcowym, ale właśnie o zaświadczeniu, które brzmi lekarski egzamin państwowy. W czasie pracy nad tą nowelizacją połączone komisje, Komisja Ustawodawcza i Komisja Zdrowia w dniu 19 lutego 2013 roku rozpatrzyły w pierwszym czytaniu przedstawiony przez wnioskodawców projekt i w czasie głosowania wnoszą o jego odrzucenie. Dziękuję bardzo.